Czyja metamorfoza w filmie twoim zdaniem zasługuje na największy podziw?
Marian Dziędziel. Marian Dziędziel jest absolutnie wspaniały. Robert Więckiewicz z tym swoim krawacikiem wspaniały. Agata Buzek fenomenalna. Rafał inny. No w ogóle miałem powiedzieć, czyja, tak się spodziewałem, że mam odpowiedzieć o jednej osobie, ale myślę sobie, że to jest świetne, że widzimy aktorów, których znamy z wielu propozycji. Adam Woronowicz przecież zupełnie inny niż do tej pory, a Jacek Poniedziałek, a wszyscy oni wykręceni w jakiejś postaci. Super się to ogląda.
A jeśli chodzi o ciebie, jakie są takie twoje, powiedzmy, granice roli, w którą mógłbyś się wcielić? Co byś chciał zrobić, a czego na przykład byś nigdy nie zrobił?
Oj, nie wiem, to jest takie czysto teoretyczne pytanie i myślę, że bardzo ważne jest, żeby aktorzy mieli otwartość i gotowość na zbudowanie jakiejś roli, bo trzeba pamiętać o tym, że budowanie roli to nie są moje poglądy, to jest jakieś granie czegoś, to nie jest też mój światopogląd, to jest granie jakiejś postaci, która może mieć odmienny światopogląd. Trudno mi teraz odpowiedzieć, czy czegoś bym nie zrobił w ramach granej roli.